Lot numer czterdzieści pięć, Klan, syn Belenusa i klaczy e, Klara, prawnuk znakomitej Kofeiny, zwycięzczyni nagród próbnej, Skarba Wiosennej. Proszę Państwa, Klan dwukrotnie, dwukrotnie, nie tak jak w katalogu jest podane, jednokrotnie, a dwukrotnie już zwyciężał. Trzeci był w nagrodzie Rulera, czwarty w Strzegomia. Bardzo pożyteczny wyścigowy koń. Lot numer czterdzieści pięć, lot number forty-five, Bay Colt, uh, three-year-old by Belenus out of Klara. Grand grandson out to Kofeina, uh, and there is a change. Uh, Klan uh, won two races already, two races. Uh, he was also third in Rulera, so two thousand guineas and Strzegomia prize. Lot numer czterdzieści pięć, Klan. I poproszę o ofertę na poziomie dwudziestu tysięcy złotych. dwadzieścia tysięcy, dwadzieścia tysięcy, dwadzieścia tysięcy, dwadzieścia tysięcy, dwadzieścia, twenty thousand, twenty thousand, I get twenty thousand, twenty, twenty, twenty thousand, twenty thousand, dwadzieścia tysięcy, dwadzieścia tysięcy. Czy dostanę dwadzieścia, dwadzieścia, dwadzieścia tysięcy, dwadzieścia tysięcy, dwadzieścia, dwadzieścia, dwadzieścia? dwadzieścia. Czy dostanę dwadzieścia tysięcy? twenty thousand, twenty thousand, I get twenty thousand, twenty, twenty, twenty. dziesięć, dziesięć tysięcy. Może od dziesięciu tysięcy zacznijmy. dziesięć, dziesięć, dziesięć. dziesięć tysięcy, ten thousand, ten thousand, I get ten thousand, ten thousand, ten thousand. Jest dziesięć, dziękuję. jedenaście? jedenaście tysięcy, dobrze, dziękuję. No ale to takimi większymi krokami może postąpmy. piętnaście tysięcy, fifteen thousand, fifteen thousand, I get fifteen thousand, piętnaście tysięcy, piętnaście. Mam jedenaście, piętnaście, potrzebuję piętnaście. Czy dostanę piętnaście, piętnaście, jest piętnaście, dwadzieścia, dwadzieścia, dwadzieścia tysięcy, dziękuję bardzo, mamy dwadzieścia tysięcy. Czy dostanę dwadzieścia pięć tysięcy, twenty-five thousand, dwadzieścia pięć, dwadzieścia pięć, dwadzieścia pięć, dwadzieścia pięć, dwadzieścia pięć tysięcy, mam dwadzieścia, czy dostanę dwadzieścia pięć tysięcy, dwadzieścia pięć, dwadzieścia pięć, dwadzieścia pięć, do I get twenty-five thousand, czy dostanę dwadzieścia pięć? dwadzieścia pięć tysięcy, dwadzieścia pięć tysięcy, jest dwadzieścia pięć, dziękuję bardzo. Czy dostanę trzydzieści tysięcy? thirty thousand, do I get thirty thousand? I have here twenty-five. Czy dostanę trzydzieści, trzydzieści, trzydzieści tysięcy? Czy dostanę trzydzieści tysięcy, trzydzieści, trzydzieści? trzydzieści, trzy, mam dwadzieścia pięć, trzydzieści, trzydzieści, dwadzieścia pięć to trochę za mało, nie mogę za dwadzieścia pięć sprzedać, ale trzydzieści pozostanie koń z nami jeszcze w ringu. twenty-two, twenty-five thousand I have, I need thirty to let the horse stay in the ring. trzydzieści tysięcy, trzydzieści, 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 trzydzieści tysięcy, jest trzydzieści, dziękuję bardzo. trzydzieści pięć tysięcy, trzydzieści, mam trzydzieści, trzydzieści pięć tysięcy, trzydzieści pięć tysięcy, trzydzieści pięć tysięcy, trzydzieści pięć, trzydzieści pięć, trzydzieści, trzydzieści, mam trzydzieści. I'm looking for thirty-five thousand, trzydzieści pięć tysięcy, trzydzieści pięć, trzydzieści pięć, mam trzydzieści. Czy dostanę trzydzieści pięć? trzydzieści pięć, trzydzieści pięć, trzydzieści. trzydzieści mam. Za trzydzieści? Za trzydzieści? Mam trzydzieści tysięcy. Po raz pierwszy trzydzieści tysięcy. Po raz drugi trzydzieści pięć, trzydzieści pięć, trzydzieści pięć i trzydzieści tysięcy po raz trzeci. Gratulujemy.